Siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym materiale Call of Duty Black Ops dwa. W końcu mogę wam powiedzieć, zapraszam was do obejrzenia kolejnego komentarza. Dzisiaj gromimy w Black Opsa dwa. Słuchajcie, wszystko byłoby naprawdę fajnie, już by już, już mogłem nagrywać materiał. Ale nie, ale nie, żeby było ciekawie, nie wiem, czy ja kupiłem specjalną edycję dla Groma, dla mnie, specjalnie podszykowana M V P dla Uniwersum mają, wcisnęli mi jedną mapkę, z jednej mapki mogę nagrywać dla was komentarz właśnie z tej mapki. Inne mapki mi nie działają, jeżeli w trakcie wyszukiwania dwóch mapek zagłosujemy i wybierzemy tą mapkę, ja wtedy mogę zagrać. Po prostu rewelacja, naprawdę dziękuję Treyarch, dziękuję Activision za tą ławkę, że wyda-, za tą łaskę, że wydałem sto trzydzieści złotych i chciałbym nagrać dla pięciu tysięcy widzów komentarze i mogę nagrać z tej jednej mapki, żebym czasem więcej nic nie powiedział. Po prostu jesteście zajebiści. Ale nie martwcie się, people, nie martwcie się, spokojnie wyluzujcie, jeszcze nie łapkujcie. I są jeszcze wcześniejsze Call of Duty, pocałujcie się ich w dupę z Black Ops dwa, Modern Warfare trzy, M W dwa, C O D cztery, Black Ops, takich tam rzeczywiście wszystko śmiga po prostu mua, elegancko. Wczoraj wpadłem do serweru, troszkę pogromiłem materiałów, nazbierałem, będzie w co obrabiać komentarze, pieprzyć Black Opsa dwa. Ściągnąłem też sterowniki A M D Catalyst Beta dwanaście kropka jedenaście do Windowsa osiem, do Windowsa siedem zaktualizowałem z nadzieją, że w końcu zagram, nagram dla was kolejny materiał, też dupa, także lipa. Widzieliście tego kwiatka kiedyś? Wiecie, jaki on jest duży? Z takiego małego kwiatuszka powstało taki wielki wydlesz, prawie się zwija, zaraz kółko zrobi trzysta sześćdziesiąt. Skubaniec, jak te lata idą normalnie. Black Ops dwa. Kiedyś nie było tego, wiecie, powiem wam szczerze. Kiedyś się kupowało grę w dniu premiery i ona nie miała pierdnic, żadnych nie było patchy, nic nie trzeba było aktualizować, ja żadnych D L C, grało się praktycznie cały czas, przechodziło się na różnych poziomach trudności, były tylko solucje, tipsy, no i wiadomo, kody, wciskało się konsolkę i się wpisywało. Dzisiaj są pierdoły, są serwery. Po jaką cholerę oni wymyślają, nie wiem, czy ja dobrze powiem, że e, robią serwery dedykowane, tych, których nie widzimy, później tam wchodzimy, ktoś jest hostem i tym podobne. Czy naprawdę nie można było zrobić normalnych, zwykłych serwerów dedykowanych, tak jak mieliśmy to w Black Opsie, czy nawet ten system I V net z Modern Warfare dwa, który szwankował, ale wyszukiwał graczy i wszystko chodziło problem. Nie trzeba kombinować. Dostępny jest Google program, który umożliwia nam sprawdzenie, z jakim, e, serwerem, dokładnie z jakiej lokalizacji możemy się połączyć. Słuchajcie, w momencie, kiedy dołączam do swojej mapy, sprawdzałem, gdzie ja, z jakimi serwerami się połączyć. Zamiast połączyć się z niemieckimi, to prawda, bo to wiadomo, najbliżej, czy z, z Czechami, bo też łapało. Łapie mnie, słuchajcie, Argentyna.
Meksyk, Portugalia, Brazylia, Waszyngton i Nowy Jork. Po prostu elegancko. No, nie ma nigdzie graczy, nigdzie bliżej z Call of Duty, a obracający się globus obraca się i w Europie aż świeci, po prostu promieniuje od kropeczek. Naprawdę świetna e, sprawa. Ja się nie denerwuję. Ja, gdzie ja bym się denerwował? Ja już... Ja, pła, nie, po prostu sto trzydzieści złotych wydane, prawda? sto pięćdziesiąt złotych wydane na medal honoru, prawie trzysta złotych, a ja nagrać nie mogę dla was porządnego komentarza, bo wszystko... Pff. Jedyne co to zostaje FIFA. Chwała Bogu, że FIFA jeszcze jest w miarę normalna i że chcecie oglądać tą FIFA, te sezony pojedynku. Wracamy do dziewiętnastominutowych materiałów, bo pisaliście w komentarzach i łapkowaliście, aby dla, dla was takie materiały nagrać. Patrzę dokładnie na czas, bo już powoli chyba będę kończył ten dla was komentarz, bo to pierwszy mój komentarz z Call of Duty Black Ops dwa. Jako komentator sceny F P S dopiero po półtora tygodniowej przerwie mogę dla was nagrać pierwszy komentarz i to musiał być naprawdę materiał z miarę z doskoku, żeby osiągnąć średnią K D trzy pół. Nie wiem za pojęcie, nie wiem jakie killstreaki, nie wiem dokładnie co to było to ostatnie. Coś latało, coś strzelało, o coś uderzyłem, coś się rozpierdzieliło. Ważne, że mój kilka na koniec, którego oczywiście nie pokazuję w kinie, no bo po co. Ale dobra, koniec marudzenia. Zapraszam was jutro na kolejny materiał. Mówił dla was Sebo. Także trzymajcie się, może wy gromi, gromcie, chociaż z mocą reprezentujcie nasz kraj w serwerach. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie, czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Adios, amigos. Na razie, cześć. A tam będziemy się żegnać. Mamy jeszcze minutę trzydzieści. To jest mój kanał, moje filmiki. Nie płacicie abonamentu i oglądamy. Mamy jeszcze minutę trzydzieści, także słuchajcie. Mam tutaj dla was jeszcze dwa pady Xboxa. Pua! Moc koksa. Jeden pad jest na akumulatorki, drugi pad jest na baterię podładowywany do e, konsoli. Z jakich padów korzystacie, jeżeli macie konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt? Czy kupiliście sobie akumulatorki, e, które później ładujemy, czy jedziecie jednak na baterię i później te baterie rzeczywiście albo wymieniacie, albo ładujecie? Ja oczywiście mam akumulatorki, to jest moc akumulatora, do tego dochodzi jeszcze jeden pad, także mam trzy pady. Osobiście Wam polecam za dwadzieścia złotych. Bardzo dobry pad do grania w FIFA. Jak Wam się spierdzieli, możecie go później wypierdzielić i kupić sobie jednak nowy. Problem z padami jest do Xboxa. Pady takie zaczynają się blisko od pięćdziesięciu złotych. Wiadomo, oryginały powyżej stu trzydziestu. Kto chce grać na P C na padzie, niech się zaopatrzy jednak w taką e, tańszą replikę. Ja kiedyś Wam ten pad pokazywałem z Esperanzy za dwadzieścia złotych. Dobrze wyważony, gałki analogowe wykonane ze skóropodobnego materiału, także wszystko jest na swoim miejscu. Mam nadzieję, że ten czas Wam wypełniłem, już z Wami się nie będę żegnał, bo mnie tutaj nie ma, ja się z Wami już pożegnałem.
Jutro kolejny materiał, mam nadzieję, że teraz, o, teraz chyba w tym momencie gdzieś tak mniej więcej materiał powinien się skończyć. Do usłyszenia, do zobaczenia. Był to taki edukacyjno, końcowo, filmowo, yy, moralno materiał z padami na, w tle. Pozdrawiam serdecznie. Jutro kolejny materiał. Kodzik może Modern Warfare trzy weźmiemy na tapetę. Trzymajcie się, gromcie z mocą. Na razie, strzałeczka. Jest moc!
Wypierdalać.